Stumble Guys. No zagram w Stumble Guys, posłyszałam, że jakieś coś tu nowego dodali. Mój kolega mi napisał jakieś indyki, nie wiem. Nie wiem, co tam powymyślał, ale nie wiem, jest jakieś indyki, co? Co tam? Co tam robią indyki jakieś? Zostawcie suba, lajka. To robią indyki, to robią indyki! Indyk! Święta idą, a nie! To święta idą, a nie! Nie ten. Ale to święto indyka zwał jak zwał. Nie wiem, jak się nazywało to się. Indyki jedne, walić was! Walić dora, no. Walić indyki. Ma ten fan, no super fan. Bo nie. Fan super fana nie lubi indyków. Walić indyki. Walić indyki w Stumble Guys! No, ten indyk mnie goni. Ten indyk, oni mają gonić gracze, na serio? Nie, no kurde. No wy indyki gówniane. No wy gówna. No w ogóle zostawcie suba, lajka.
Specjalnie na święta.
No jak mówię, zostawcie suba. Zostawcie suba. I lajka też. I wiedział, że jesteście aktywni. Dacie moje filmy. Tak to jest to. Ale na kanale że to są tylko gry. Na to jest Comics Games. A nie znajdziecie, ale lepiej znaleźć. To są tylko gry, to są indyki. Wow, to są indyków widzę. Panie indyki. Proszę panów indyków, żeby pan poszli. No nie wytrzymam z tym indykiem. No nie. To zapalę, nie? Jak to będzie na zawsze, to mam spokojnie. Chcę się tym przyzwyczaić. Bo nikt się tym nie przyzwyczai chyba. Chyba że boty, bo boty do wszystkiego jest przyzwyczajają, one od razu wiedzą o tym. To umią. Idziemy, let's go! Nie no. No, przesadzili. Przesadzili. Nie! No nie wytrzymam tu. O, nie! Słowo podwójnej spacji.
Nie! A no to jakaś stawka, czy co? Ustawka jakaś? To, no to akurat to było ustawione. To było ustawione. To a czego z tym barierką? Boże, jaki debil. No ty tabenu. Dobra. Ale to jest jakiś challenge. Nie wiem, bym nagrał jakiś challenge indykowy. Jakieś indyki. Zostaw, napisz komentarz. Chcemy więcej indyków. No to robimy więcej indyków. No i ja to mega niezłą głupoty. Jakub to zrobił? Nie no, bez kitu, jak on to zrobił? A teraz ja tak nie zrobię. Muszę to zrobić. Pynu. Py. Też jak ktoś walnie? Nie. Dobra, Jezus. W ogóle widzowie, czy was też wkurza ten, kto pisze, czy was też wkurza takie coś, na przykład jesteście blisko mety, wasza ostatnia nadzieja, a tu nagle bum, ktoś was uderza. Albo ślizgiem was bije. No i teraz nie trafiacie do mety, a on trafia. No to jak te, jak jest tak, a wam też to, a was to denerwuje, wam też to zdarzyło? To zostawiacie dodam lajków. Czemu ile osób tak stoi? Ale zostawiam lajka, no bo no to zdarzyło, nie? Zdarzyło. Sorry, jak będzie nagle ścina, bo pamięci ja za bardzo to nie mam. Telefon taki gówniany, więc no. I'm so fucking sorry. Będę taki właśnie taki coś, będę gadał, a nagle bum, koniec filmu. No to przepraszam was za to, ale co poradzę na tym. A to nic nie poradzę. To długo ładuje. <clears throat> Coś długo ładuje tutaj. No co jest? Małne. To widzimy się, jak już odpali. Dobra, już jest, pojawiło się. I mamy si. O, ktoś wyszedł. To mamy, o, jedzmy. No. Dobra, jak mi się ten trik uda, to jestem uratowany. Jak mi się nie uda, no to przegrany. Udało mi się. Jestem wygrany. Co zrobić?
O. Kupno. Dało mi się, to chyba to spowalnia. Nie robi tego. Oberwałem. Ja. Si. Nie, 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 nienawidzę tego. Su. Widziałeś to? To zaliczyłem, że przeszłem i... Ale nie przeszłem tego jakby, że nie tylko o Boże, tylko teraz akurat wystartował. To ja mam szansę. Jak tam będę się kuć, to on to zrobi, jak będą się kuć. Bo chłop to zrobi, nie gadaj. Dobra, nie zrobił tego, ale gdyby on to zrobił, to był totalnym koksem, nie? To normalnie musiał say what i normalnie nie wiem, co by zrobił. Naprawdę, naprawdę mocne. No więc to są dobra. Ale z tych indyków nie można Tracer. Tylko ważne, żeby też mnie nikt nie spychał. To jest mega. No też to jest ważne, żeby nie miał lagów. No bo lagi nie są fajne. Nikt nie lubi lagów. No nie, wszyscy lubią lagi. Dobra, no czaszkę tego typa. Dałem czaszkę tego typa. Dobra. No, jak to dużo osób jest. Lepiej by było, to podpadało. No, mogli podpadać troszkę. Ale nie ja! Naprawdę, to jest akurat chamskie, że jak macie ulubioną mapę, nagle boom i nagle was wywala. Was postać ucieka. Idzie gdzieś sobie, idzie sobie do domu, idzie sobie. To przegrywacie. Wygraliście. A tak nie lubię, nie? O, no, dlaczego tak dużo tych? To gigabajtów zawiera dużo. No gigabajtów? Nie wiem już. Ale no, panacna wiedźmy byłem. A co ja zrobiłem? Mogłem być wiedźmie debil. Debil. Nie no. <laughs> Nie, to tak większość. Jednak dużo osób. O, chłop Drake'a robi, dobra. Ilu? Nie, elo! Mamy na elo. Ale co już... No, ale latacie tutaj. A ja was nie chcę, no nie chcę was tutaj, nie. Nie wytrzymam z tym chickenem, nie? Chicken, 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 chicken. To e bananę, to e bananę. Chicken, chicken.
Jest! Ja 14. To przeszłam, ale dobra, jesteśmy. Jesteśmy i kwiczemy. Ale gdyby był ten... <coughs> No, troszkę chory. To nie chcę. Idźcie dalej. No panowie. To już nie znaczy tańca. On coś się chyba... Jeśli chcą więcej tańca. Nie. A chcą więcej tańca, nie? Czy sobie skaczą. Czy tańczą, ten się kłania. Ten robi daba. Wreszcie. Daba. Czekałem, czekałem, czekałem. Hoto e banany, hoto. Na sercu też są chickeny? Nie no. Bez przesady na tej mapie. To jest takie jak Laser Tracer, no. Jak Laser Tracer ta mapa. A że utrudnili coś z Laser Tracer dali. Te chickeny. No, to bulu bulu. Bulu bulu. Pa, lifehack. No. Myślałem, że on mnie spychnął, nie? Minąłem trochę tych chickenów, minąłem. Tych indyków. A tutaj ich jest pełno. A to nie mogę tutaj wejść, nie? Oni mogły wejść. No to by było źle. A my naprawdę źle. Wow, zrobiłem to. Nie wiedziałem, że tędy się da. Hop, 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 jest! Ja jestem. Ale to nie było to aż takie trudne. Dlatego, że ominąłem te chicken, tu tam tych chicken ominąłem troszkę. Minąłem. Ale to już. Je, dobra, nie ma tych chickenów. Dobra. I Bodbasza to jest za bardzo, ja nie lubię Bodbasza. Bodbasz to jakaś taka ciężka gierka. To nawet nie wiesz, no niby się zdaje, że taka po prostu łewy to skakać, okiwać te torneczki. W ogóle, dlaczego spadasz w taki głupi sposób? W ogóle, że ludzie potrafią aż do trzech czerwonych dojść. A nie wiem, czy w ogóle doszą do... Nie no, do dwóch. Może takich momentów nie lubię. Takich momentów bardzo nie lubię.
To nie ma się stres, nie pozwala ci nigdzie za bardzo do dobrym miejscu ruszyć. Nie, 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 chodź, chodź, chodź Biedronko. Chodź Biedronko. Nie, nie. Jezus, co ja zrobiłem? Dwie czerwone. Mam przestań, no przestańcie. Jest! Wygrałem. Tak! Mam wina. Nie wiem, to tak ciężko wina, nie? Na tych wygranach, co ja mam, to nie wiem, jak ciężko wina. A sam wam pokażę, jak ciężko. Nie wiem, nawet pokażę, to ciężko wina. I tutaj, tu. Patrz, mam 69 wygranych. To jest tak ciężko wina na 69. Ale patrz na turniej. W ogóle jestem w rankingu? To nie wiem, czy jestem w rankingu. Może jestem, a może nie ma. Jakby ten ranking się otworzy. No, otwiera się rankingu. No to widzowie, ja już kończę ten odcinek. Zostawcie lajka, suba. Przepraszam w ogóle to tak. Przepraszam, że tak teraz to wrzucam, ale no. Bo przepraszam, no przepraszam. Suba, ale się zagra nara.